Pojawiła się w ostatnich tygodniach. Z trudem może utrzymać ołówek. Swędzi? Nowa rękawica do baseballu. Nowy kotek. Sąsiedzi wybudowali basen, spędza tam sporo czasu. Gdyby to coś było w wodzie, byłoby wszędzie, prawda? To coś w wodzie. Alergia na chlor? Nie. No. letni bez. Mój krem do rąk? Nie ma go w wodzie. Jest na jego dłoniach. W basenie jest córka lub żona sąsiada. Masz bazelinę. Na no, uratowanie wzroku już za późno.